Cześć, witajcie. Dzisiaj Wam pokażę aktualizację Maurelasów po podziale. Minęło jedenaście dni do godziny dzisiaj dwudziestej drugiej, czyli dwudziestego szóstego października. Nie wiem, o której opublikuję film, jak opublikuję jutro. No to minęło dwanaście dni od podziału. I zobaczcie, co już się zaczyna tutaj dziać. Wychodzą środki oczywiście. Środeczki bananka wychodzą, czyli żyje. Jeszcze troszkę i powinien zacząć wytwarzać te swoje guzki. Wychodzą środeczki, bardzo ładnie, tak samo jak i tu. Ziemia oczywiście wilgotna. Wilgotna ziemia z perlitem, żeby to było lekkie, oddychające. I powinny się guzki wytworzyć, powinny wyjść sadzonki z tych oto maurelasków. Jak widzicie, podział był zrobiony piętnastego, a dzisiaj mamy dwudziestego szóstego października. Także po takim czasie już taki rozwój sytuacji. I co chciałem Wam pokazać? Daktylka z nasiona oraz tu zimownia jakby w drugim pokoju roślin takich bardziej ciepłolubnych razem z tymi banankami. Pieprz, oczywiście pieprz tutaj mamy, nie wiem co to dokładnie za pieprz, ale jest podpisany na razie jako czarny do, do weryfikacji. Czeremojki sobie stoją. Ukorzenił mi się, ukorzeniła mi się gałązka pieprzu brazylijskiego czerwonego. Pieprz brazylijski czerwony, ma już korzonki od spodu, już widać. Także jeżeli ktoś by chciał, to można pisać pod filmem. Skontaktujemy się jakoś i mogę Wam taką sadzoneczkę odsprzedać. Tak samo tutaj figi. One za niedługo trafią do doniczek. Już tutaj powoli korzonki się tworzą, wychodzą. Także trafią do doniczek. E, no i co? Tutaj mam jeszcze takie figi większe. Także jeżeli ktoś by chciał figi te, to są odmiany bronturki tych fig. Jeżeli ktoś by był chętny, no to piszcie pod filmem, mogę odsprzedać. Także jak widzicie, jeszcze raz pokażę Wam maurelaski, jak już sobie ładnie wyszły. I tym akcentem dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Także jeszcze raz dziękuję. Cześć.